Dzień dobry, drogi YouTubie, po długiej przerwie. Jak wiecie, nie było mnie, no, parę dobrych miesięcy, nie było żadnych regularnych publikacji, bo byłem dość mocno zajęty tworzeniem portalu metflex, ale premiera miała wczoraj miejsce, więc dzisiaj wracam do pracy. I jeden z takich tematów, który miałem gdzieś tam wrzucony na szufladzie do tego, żeby go poruszyć, żeby do niego wrócić. Ten temat może już nie jest tak bardzo podgrzany, bo zdążył trochę wystygnąć, ale dalej jest bardzo istotny, chociażby dlatego, że cały czas brakuje kontry do tej grupy osób, która, tej grupy twórców, która będzie uprawiać coś, z czym absolutnie się nie zgadzam i na co się nie godzę i dopóki będę mieć siłę, to będę z tym walczyć. Więc weźmiemy sobie dzisiaj na warsztat temat Lean Mass Hyper Responder i ostatniej pracy KETO Trial, która została opublikowana. Bardzo ciekawa praca, cztery przecinek siedem roku na keto, gdzie porównano to z grupą kontrolną, kohorta Miami Heart i wyszło tam, że osoby na keto wcale nie rozwijają blaszek miażdżycowych na ultra dokładnych skanach. I teraz moja kontra nie będzie absolutnie dotyczyć badania samego w sobie. Nie zamierzam umniejszać tej pracy niczego. Chciałbym natomiast no, naprostować, skonfrontować się z treściami, które już zdążyły wypłynąć z grupy komentującej w tej naszej branży, z której to jakoby wyłania się taki obraz, że dzięki tej pracy w zasadzie upadł do końca paradygmat o tym, że nadmiar lipoprotein we krwi prowadzi do rozwoju miażdżycy, że w zasadzie upadł cały konsensus naukowy, trzeba wywalić wszystkie podręczniki do kosza, na nowo je napisać, no po prostu wszystko upadło, jest Armagedon, koniec, kropka, osoby na keto nie rozwijają miażdżycy, prosta sprawa, end of game, możemy się rozejść, dziękuję, dobranoc.
Ty słuchaj, co ja tu mówię. Dziękuję, dobranoc.
Więc wydaje mi się, że fajnie by było może rzucić światło na to, jak rzeczywiście wygląda ta praca, o czym ona rzeczywiście mówi i o czym, co najważniejsze, mówią sami autorzy tej pracy. Bo gdzieś w całym tym zamieszaniu, w tym podniecaniu się tymi rzekomymi wynikami i rzekomym upadkiem całego paradygmatu, chyba pominęliśmy trzymanie się materiału źródłowego i słuchanie tego, co mówią sami autorzy tej pracy. Co jest tym bardziej dla mnie dziwne, to to, że wiele z tych argumentów ta sama grupa osób używa do obalania tych tez, które im się nie podobają. No bo na przykład pierwsza sprawa jest taka, że to jest badanie obserwacyjne. Badania obserwacyjne, epidemiologiczne są tym rodzajem badań, który ta grupa osób, która obala cholesterol i w ogóle wszystko inne, po prostu uwielbia Dewaluować. Uwielbia temu umniejszać, uwielbia argument korelacja to nie przyczynowość, że to jest tylko badanie obserwacyjne, że dopóki nie będzie tutaj R C T-ków, to w ogóle proszę mnie tutaj opuścić. Ale jeżeli pojawia się KETO Trial, który jest badaniem obserwacyjnym, w którym wychodzi, że osoby na keto, które miały, miały naprawdę bardzo wysoki poziom L D L C w stosunku do grupy kontrolnej, nie rozwijają miażdżycy po cztery przecinek siedem roku, no to to to, że to już jest badanie obserwacyjne, absolutnie nie stanowi żadnego problemu, już wystarczająco jest do tego, żeby obalić paradygmat, niezależne myślenie, budzimy się z Matrixa. Druga sprawa jest taka, że to jest pierwsze takie badanie. Zazwyczaj jest tak, że kiedy pojawia się jakieś takie nowe odkrycie, nowa obserwacja, bo to jest obserwacja, to bardzo dobrze by było, żeby inne ośrodki badawcze wykonały to samo badanie, żeby zweryfikować, czy rzeczywiście te wnioski są replikowalne, te, te obserwacje są replikowalne. I żeby było ciekawie, sami autorzy o tym mówią. Autorzy tych prac w bardzo uczciwy sposób mówią, że słuchajcie, te prace są po to, by pobudzić dyskusję, by stworzyć pewne ciśnienie w gronie naukowym, żeby lepiej ten temat zbadać. Tak naprawdę ci naukowcy mówią, że to jest dopiero początek opowieści, a nie jej koniec, tak jak próbuje mówić to grupa komentujących na YouTubie, że pojawia się jedna praca obserwacyjna, bum, koniec gry, dziękuję, wszystkie argumenty są na stole, do domu. Można się rozejść, cholesterol nie prowadzi do miażdżycy, nie ma problemu, możesz mieć wywalony L D L C, cholesterol całkowity, tak długo jak jesteś na keto, nie ma problemu. Nawet nie chciałbym za bardzo tutaj wchodzić w szczegóły związane z samym porównaniem tych grup kontrol-, grupy kontrolnej do grupy obserwacyjnej, bo kohorta Miami Heart nie jest w stu procentach identyczna, chociażby to, że w grupie Miami Heart brali leki, a w grupie keto nie. Zostawiam też kilka smaczków od kuchni strony, które śledzę bardzo mocno, bo śledzę poczyniania, poczynania osób, które są odpowiedzialne za prowadzenie tej pracy, ich wypowiedzi w różnych social mediach, ale zostawiam to jako przystawkę, jako zapowiedź, bo chciałbym zorganizować wkrótce transmisję live tutaj na kanale, gdzie zaproszę kilka osób i porozmawiamy sobie o całym L E M, czyli Lipid Energy Model, i o Lean Mass Hyper Responder, czyli L M H R. Natomiast tak, jest tutaj kilka bardzo ciekawych smaczków co do pewnych zakulisowych rzeczy, które dzieją się w obrębie całego tego ruchu. Kolejny temat to coś, na co również nie ja wpadłem, nie ja to wymyśliłem, tylko po prostu przeczytałem rzetelnie, ze zrozumieniem od dechy do dechy. Po prostu tą pracę. Autorzy sami mówią, że nie ma tutaj badania porównawczego podłużnego, czyli tak zwanego longitudinalnego, lub jak ortodoksi językowi tutaj już walczą, czy może lepiej nazwać to badaniem dynamicznym, nie wnikam, w każdym razie chodzi o to, że badanie porównawcze podłużne oznacza, że tą grupę osób możemy badać również w przyszłości wielokrotnie, żeby sprawdzić, czy naprawdę nie dochodzi do rozwoju miażdżycy. Bo Ja zgadzam się z tym, że wow, cztery przecinek siedem roku z naprawdę wywalonym L D L C prawdopodobnie powinno doprowadzić już do jakichkolwiek zmian miażdżycowych, a nie doprowadziło. Ale czy to jest wystarczający dowód, by powiedzieć teraz zgodnie ze swoim sumieniem, etycznie, moralnie ludziom na YouTubie, gdzieś w social mediach, ludziom, którzy nie mają wykształcenia do analizy badań naukowych, że na podstawie tego oni są super bezpieczni i przez kolejne dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat mogą mieć wywalony w kosmos L D L C i na pewno im nic nie grozi. Czy to jest dowód na to? Nie sądzę. Śmiem bardzo mocno w to wątpić, dlatego że po pierwsze, miażdżyca nie rozwija się w cztery przecinek siedem lat, po drugie, nie mamy badania porównawczego podłużnego, po trzecie, to jest tylko pierwsze takie badanie i to w dodatku obserwacyjne, a są jeszcze rzeczy, które, których nie da się do końca wykluczyć, o których wspomnę między innymi właśnie na zapowiadanym live'ie, jak chociażby to, że część osób nie była dopuszczona do grupy keto. Nie była dopuszczona, bo przed dopuszczeniem do tej grupy już wykazano, e, zmiany miażdżycowe. Jest naprawdę bardzo dużo ciekawych informacji zakulisowych, o których będę chciał Wam powiedzieć więcej na nadchodzącym live'ie, jeżeli uda się go zorganizować. Jeżeli nie, to po prostu dogram dogrywkę. Kolejny temat jest taki, że naukowcy absolutnie nie mówią, że wiecie co, wy, my na keto, jak jesteśmy, możemy się otoczyć taką banieczką i w naszą bańkę nie powinno w ogóle interweniować cały konsensus naukowy. Nie powinniśmy tego łączyć z interwencjami w stylu życia, z wychodzeniem z ketozy, wchodzeniem w ketozę, z włączaniem farmakologii. Nas to nie obchodzi. My jesteśmy na keto, nas obchodzą inne zasady wszechświata. Naukowcy mówią dokładnie odwrotnie. I za to absolutny kudos i chapeau bas dla nich, że zamiast bazować na pewnych ekstrapolacjach z innych populacji, które, co do których wiemy, jakie są czynniki ryzyka, jak wysokie jest ryzyko, jeżeli masz taki L D L C albo taki L D L C, tak w grupie naprawdę specyficznej, w grupie osób szczupłych, aktywnych fizycznie, które są na keto i mają inne czynniki ryzyka w dole, natomiast ten poziom L D L C i całkowitego cholesterolu jest wysoki przy jednocześnie niskich trójglicerydach i podwyższonym H D L C, zamiast bazować na ekstrapolacji i zgadywać, jakie może być to ryzyko, ci ludzie chcą naprawdę to sprawdzić. Sprawdzić, żeby wiedzieć lepiej, jak komponować interwencje w stylu życia i w farmakologii, by te osoby z lean mass hyper responder, które z jakiegokolwiek powodu na świecie są na keto, nie były w podwyższonym ryzyku. To jest clue i motyw działania tych naukowców i to nie jest tak, że ja wszedłem do ich głowy, mam jakiś specjalny sprzęt i połączyłem się z nimi telepatią, a oni sami wstydzą się o tym powiedzieć. Oni o tym trąbią non-stop, nawet w tej pracy. Dlatego zachęcam i zapraszam Was do tego, żeby ją czytać.
A nie tylko bazować na osobach, które wam mówią, że ją przeczytały i sobie takie wnioski wymyślają. I absolutnie nie chodzi tutaj o strach na zasadzie, o nie, każdy, kto jest na keto, będzie miał szybciej zawał serca albo szybciej rozwinie miażdżycę. Ale to jest taka sama bipolarka i taki samo ekstremum, jak mówienie, że osoby na keto na pewno nie będą miały miażdżycy albo będą miały ją milion razy mniej prawdopodobną niż osoby, które nie są na keto. I właśnie, żeby ustalić te obiektywne dane, do tego służą te prace. Więc samym pracom, samym naukowcom ja absolutnie kibicuję. Pomijając pewne wątpliwości moralne, które mam do samego marketingowania tej pracy, choć rozumiem dwie strony monety, zarówno tą, którą porusza Nick Norwitz, jak i tą, którą porusza osoba, która odłączyła się od tego zespołu, czyli Spencer Nadolsky, o czym powiem więcej właśnie w zapowiadanym live'ie. Mimo tego, mimo tych wątpliwości, mimo tych dylematów natury moralnej co do samego marketingowania tych badań i prowadzenia ich, to mimo wszystko kibicuję tym pracom absolutnie. Uważam, że to jest potrzebne. Potrzebne jest zachowanie pewnej czystej ciekawości naukowej. Ale ta czysta ciekawość akademicko-naukowa w momencie, kiedy przechodzi przez tą maszynkę do mielenia w postaci social mediów i wypluwa naprawdę dziwne nagłówki i wmawia ludziom, że na podstawie tych prac możemy wyciągnąć te wnioski, mimo że absolutnie nie należy tego robić, to to jest moment, gdzie uważam, że należy zająć jednoznaczne stanowisko, jasne stanowisko i nagrać taki filmik, jak nagrywam wam tutaj, żebyście mieli tą przeciwwagę, żebyście mogli zestawić te dwa komunikaty pod tytułem Dzięki KETO Trial upada cała narracja o cholesterolu, cały paradygmat, bo naukowcy już to przyznają, już kruszy się cały gmach nauki, versus no nie, nie kruszy się cały gmach nauki, po prostu w końcu mamy jakiekolwiek prace, które pozwolą w obiektywny sposób ocenić, w jakim ryzyku są osoby w fenotypie lean mass hyper responder i co w związku z tym ryzyku, z tym ryzykiem najlepiej będzie podjąć dla tych osób, żeby to ryzyko zmniejszyć. To jest to clue tego działania, a nie jakieś atomówki na zasadzie upada paradygmat, matrix, ratrix i nie wiadomo co jeszcze. Notabene ja raz na jakiś czas w cudzysłowie zaczepiam, rozmawiam, prowadzę jakikolwiek dialog, jeżeli jest taka możliwość, z Nickiem Norwitzem. Ostatnio miałem chwilową wymianę zdań z nim na jego Instagramie, gdzie raz za razem on wyraźnie mówi, że ilekroć mogą ze swoim współpracownikiem naukowym Dave'em Feldmanem wyraźnie rozgraniczają swoją pracę i mówią, jak nie należy jej interpretować. Nie należy robić z tego takich absurdalnych twierdzeń, jakie mają miejsce w świecie keto i carnivore. Natomiast no, na tyle, na ile oni mogą prosić, by tego nie robić, no to to robią.
Ale to, że inne osoby mają kompletnie gdzieś ich prośbę i wykorzystują ich pracę do robienia tak absurdalnych tez i twierdzeń, no to to już, już jest jakby drugi temat. I uważam, że jeżeli chcemy wesprzeć tych ludzi, to powinniśmy też nagrywać właśnie takie kontry. Uczciwe, rzetelne, mówiące o tym, co mówi naprawdę materiał źródłowy, żeby nie było tego wrażenia monopolizowania tylko jednej strony, tylko jednej narracji na fejsie, czy na YouTubie, czy na innych platformach. I na koniec. Tak jak wspomniałem, nie chodzi tu o strach, nie chodzi tu o straszenie, ale zachęcam do przemyślenia tego w następujący sposób. Czy nie byłoby trochę słabo i kiepsko, gdyby się okazało, że jak macie cztery przecinek siedem roku na keto, nie rozwija się miażdżyca, ale po sześciu, siedmiu latach nagle zaczyna lecieć naprawdę drastycznie do góry, to nie fajnie by było mieć tej informacji? Czy nie fajnie by było mieć informację, że kilka ośrodków naukowych w różny sposób sprawdziło, że nie, że po cztery przecinek siedem roku przez kolejne dziesięć lat na przykład wcale nie rośnie to ryzyko? Albo czy nie byłoby dobrym zjawiskiem, żeby zaczekać, aż pojawią się te dane, które stwierdzą, że naprawdę osoby, które są w tym wąskim, specyficznym fenotypie. Nie, nie, to nie tak, że ym, cokolwiek nie wskaże KETO Trial, to my możemy to rozciągnąć na osoby, które mają nadwagę, otyłość, stany zapalne, są na jakichkolwiek innych dietach, nie mają żadnej aktywności fizycznej, to dla nich też cholesterol jest super świetny, jeżeli jest pięćset, L D L C jest trzysta pięćdziesiąt, dwieście, powyżej sto pięćdziesiąt i nie ma problemu, nie bierzcie leków, nie słuchajcie się lekarzy, otwórzcie oczy i Matrix i Masmix. Nie należy robić tego typu ekstrapolacji. Tyle, bo sami naukowcy nie, <laughs> nie tylko nie mówią, żeby tego nie robić, oni proszą, żeby tego nie robić. I to wszystko jest w tych treściach. To wszystko czeka i jest dostępne do tego, żeby to naprawdę ze zrozumieniem przeczytać. Utrzymanie tutaj otwartej głowy, o której wielu ludzi tak e, zabiega i o czym tak wielu ludzi mówi, nie polega na tym, by teraz odpalić atomówkę i zamknąć się na wszystko, co wypracowała nauka. Utrzymanie otwartej głowy oznacza, że okej, pojawiły się bardzo ciekawe prace w tej wąskiej populacji, dzięki której będziemy mniej ekstrapolować, będziemy mniej zgadywać, będziemy mniej porównywać to do innych populacji, ale to się dopiero zaczęło. To jest dopiero początek tej rozmowy. I to nie jest początek rozmowy, który ma doprowadzić do odpalenia atomówki. To jest początek rozmowy, który ma doprowadzić do wygenerowania obiektywnych, konkretnych danych zamiast zgadywanek i ekstrapolacji. Więc samym naukowcom pozostaje kibicować, pozostaje ich wspierać, pozostaje czytać materiały źródłowe i przekazywać je dalej właśnie z taką starannością. Nie dopuszczać do tego, by część osób używała ich dorobku do tworzenia jakichś własnych, kompletnie przesadzonych, kompletnie odklejonych tez, twierdzeń na które nie ma dowodów, a które mogą Was kosztować naprawdę duże konsekwencje zdrowotne. Na dzień dzisiejszy nie uważam, że mamy na tyle dużo danych, by powiedzieć, że osoby z L M H R są bezpieczniejsze, mając jednocześnie bardzo wysoki L D L C. Na dzień dzisiejszy uważam osobiście, że z całą chmurą dowodów, którą mamy, jeżeli masz um, fenotyp L M H R, to prawdopodobnie większym bezpieczeństwem będzie, jeżeli będziesz dalej na keto, ale doprowadzisz do takich zmian w swoim żywieniu, w swoim stylu życia, by być dalej na keto, ale trzymać nisko A P O B. Natomiast jak najbardziej głowę otwartą trzeba mieć, pozostawiam ją jak najbardziej otwartą, hashtag Hannibal Lecter, czekając z naprawdę z niecierpliwością na to, aż pojawią się kolejne prace, w tym R C T-ki, w tym badania longitudinalne, które sprawdzą, czy wygenerują więcej obiektywnych danych. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Zapraszam do obserwowania kanału, bo wkrótce naprawdę dużo ciekawych informacji, a dla tych z Was, którzy jeszcze nie dołączyli do portalu metflex, zapraszam Was na metflex kropka p l. Do następnego.